Dużo osób prosiło, więc oto oceniam stroje bohaterów. Profesjonalnych bohaterów. Zacznijmy od Ereaser Heada. Ogólnie strój wydaje się być wygodny i praktyczny. Te buty przypominają raczej coś do jazdy konnej, a nie do walki. Fajnie, że nie rzuca się w oczy, bo z osobowością Aizawy i jego darem jest to spora zaleta. Jednak jest to dres. A wyobraźcie go sobie w mundurze ala zwiadowcy z czwartego sezonu. No i damy mu też ochraniacze, bo przecież nie chcemy, żeby ten mężczyzna posiniaczył sobie kolana albo łokieć, łamiąc nos jakiegoś złoczyńcy. Drugi niech będzie All Might. Nie będę nic mówiła o ochraniaczach, bo ochraniacze chciałyby nosić jego kolana. Podobają mi się kolory. Strój krzyczy: jestem bohaterem. W tej wersji nie ma peleryny. Nie wydaje mi się, by przy One for All peleryna stanowiła takie zagrożenie jak wobec innych. dziesięć na dziesięć, choć nie mam pojęcia, z jakiego materiału to zrobili, że tak mu przylega to do brzucha. Wiem, że kolorów tu nie widać, ale podobają mi się, a to najlepszy rysunek Mirko, jaki znalazłam. Dałabym jej ochraniacze, ale znowu z tego powodu, że nie chcemy, żeby ta cudowna kobieta posiniaczyła sobie kolana, wpieprzając jakiemuś złoczyńcy. Druga rzecz to nie ma bata, że ten dół nie wrzyna jej się w tyłek. Wiem, że to technicznie nie część stroju, ale jako córka WF-istów dałabym jej gumkę do włosów, no bo błagam! Podoba mi się top Hawksa, jest bardzo charakterystyczny, co jest no, dużą zaletą. Ciepła kurtka i spodnie to też świetny pomysł, bo siłą rzeczy lata, więc łatwo się przewiać. Gogle, żeby chronić przed wiatrem. No i wygodne buty. Ogólnie powiedziałabym, że nie wygląda zbyt bohatersko, ale w połączeniu z wielkimi czerwonymi skrzydłami raczej wątpliwe, żeby ktoś go nie poznał. Wiele osób prosiło mnie o Best Jeansa, nie wiem, czy dobrze wymawiam, nie obchodzi mnie to, więc co to jest? Buty ogólnie w porządku, ale nie wierzę, że tyle jeansu jest wygodne. Plus jest to bardzo jednolite, a gość jest chyba guru modowym, więc już nawet nie będę się czepiać o brak ochraniaczy. Wytłumaczy mi ktoś, czemu ma pasek na twarzy? E, kolejny bohater, o którego strój prosiliście o cenę. Chyba dobrze. To Present Mic. O ile jego strój bardziej mi się podoba niż Best Jeansa, to jak na kogoś z tak bardzo rock'n'rollowym, chcę powiedzieć, vibe'em, jest koszmarnie nudny. sześć na dziesięć. Lećmy z Mount Lady. Chyba mówię dobrze. Wygląda jak strój bohatera i o ile mi wiadomo, nie ma obcasów, co jest sporą zaletą, patrząc na inne postacie żeńskie. O ochraniaczach nic nie będę mówić, bo to pewnie budynki chcą mieć ochraniacze ze względu na nią. No i znowu jest coś takiego jak gumka do włosów. Zdaję sobie sprawę, że możecie być zaskoczeni, że kojarzę, co to jest, ale wiem, że coś takiego jest. I tu by się przydało. Obcasy!
Plus wiele osób mi mówiło, że to białe jest na tyle cienkie, żeby przepuszczać zapach jej ciała, ale ja wciąż pamiętam, jak na festiwalu sportowym musiała to rozerwać, więc nie wierzę, że to coś daje dobre wsparcie, szczególnie przy tak dużym rozmiarze. I nie wydaje mi się, by bohaterka powinna latać po mieście przebrana z Dominatrix.